Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na materiał z gry The First Descendant, w którym pokażę Wam, jak sprawnie poradzić sobie z misjami związanymi ze zbieraniem cząsteczek Żelaznego Serca na fortecy. Lecimy z przeglądem misji po raz ostatni, więc powinniśmy już być tak naprawdę przyzwyczajeni do tego, co tu zobaczymy. Jeżeli chodzi o standardowy początek, czyli dziesięć misji, dziesięciu dowódców, piętnaście elit, siedemdziesięciu pięciu czempionów, fragmenty otchłani, reaktor otchłani, posterunek, pięć operacji infiltracji, zbiorniki paliwa i droid wsparcia, czyli na zbiorniki paliwa trzeba uważać. No i polecę jak zwykle operację infiltracji. Jeśli chodzi o operację infiltracji na fortecy, to powiedziałbym, że dla mnie wybór jest dość oczywisty, ze względu głównie na to, że serce fortecy, mam wrażenie, ciągnie się jak guma arabska, więc nie za bardzo mam ochotę tam chodzić, jeżeli nie muszę, a tutaj też są materiały amorficzne, z których jestem w stanie coś wyciągnąć. Więc wybiorę sobie sto dwadzieścia pięć A A, dwieście pięćdziesiąt procent, jedziemy z operacją prywatną. Do uzbierania wynik czterdzieści sześć tysięcy niech będzie. Wiem, że było mniej, ale zawsze lepiej założyć ciut więcej i po prostu tego pilnować. Okrągła liczba czterdzieści sześć łatwiej wejdzie w pamięć. No i tutaj również nie byłem od momentu, jak wszedł patch zmieniający mechaniki poszczególnych operacji infiltracji, więc trochę taki prekursorski run dla mnie ponownie. Była tutaj sekcja z, wokół tej, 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 tej czerwonej kuli. My, czy my nie musimy beczek tutaj podnosić? Tak mi się wydaje. Był, była... Nie, tutaj musimy rozwalać e, chyba te beczki. Pamięć złotej rybki dosłownie. Zacząłem mówić, że była tutaj później, no zresztą nadal będzie taka sekcja z wielką ręką. Nie z wielką ręką, tylko z czerwonym orbem na środku. I przedtem to wyglądało tak, że musieliśmy tutaj trochę pobiegać w kółko. Ja to pokazywałem nawet na jednym z materiałów. O proszę, są czempioni, to jest zawsze dobra wiadomość. Trzeba było tam biegać w kółko wokół tego czerwonego orba ze względu na to, żeby nazbierać punktów, gdy pokazywali się, gdy dopóki wychodzili przeciwnicy. Zbieraliśmy te główne punkty do wyniku. Oni tam dropili jakiś materiał z siebie, który trzeba było na początku przynajmniej unikać, żeby go nie zebrać za szybko, bo to oczywiście sprawiało, że przeciwnicy przestawali się spawnować, a tego nie chcieliśmy. Więc jestem ciekaw, czy tam jest wstawiona teraz zwykła eksterminacja, czy może jednak ta mechanika została. Zaraz się przekonamy, bo ta, ta, wydaje mi się, że ta operacja infiltracji nie jest e, aż tak długa jak e, Serce Fortecy. To jest to, co mówiłem na początku tego filmu. No, dokładnie, jest ta strefa. Chwila prawdy, co tu się będzie działo. Nie, dalej mamy zbierać kod biometryczny Vulgusów, więc dalej biegamy w kółko jak najbliżej orba. I to, co nas interesuje, to to, że w pewnym momencie na tych schodach powinna pojawić się elita. Dopiero wtedy tak naprawdę możemy tutaj wszystkich dokończyć, mordować i zebrać kody. O, jest elita. Coś za szybko się ten chłopak pojawił. Ja tu pobiegam dłużej w kółko. No, wymorduj tu wszystkich, żebyśmy zebrali te czterdzieści sześć tysięcy. No, pyk, pyk, pyk. Hmm. Słyszałem ding, więc to by chyba oznaczało, że się pozbyłem tej elity. A przeciwnicy dalej się spawnują. Okej, no to to jest dobra wiadomość. Bałem się, że to będzie jakoś tam nas ograniczało, że po zabiciu elity już przeciwnicy powiedzą, że nie wychodzą. Na szczęście to nie ma miejsca. trzydzieści siedem tysięcy wyniku, tu coś, ktoś jeszcze chodzi. Ale tak widzę, że trochę się uspokoiło, więc powiedziałbym, że chyba najwyższa pora zbierać wszystko to, co leży na podłodze. O, brakuje nam do wyniku jak niecałe osiem tysięcy, powiedziałbym, że spoko. Lecę do następnej sekcji. Sam boss, powiedziałbym, że ten boss na tym questie, który wszedł w sezonie, który nas wprowadzał do y, mechaniki z y, płytami naciskowymi, kolorowymi, był dość ciężki tutaj, ze względu na to, że nie można się było chować przed bossem. Natomiast w momencie, jak y, nie mamy takiej restrykcji, że musimy stać na początku gdzieś na otwartym terenie, żeby bossa tak jakby, żeby sprawić, że boss będzie wrażliwy na obrażenia, to tutaj tak naprawdę jest bardzo łatwa taktyka na niego, zwłaszcza grając bany.
która polega po prostu na chowaniu się za różnymi elementami, tak żeby go zygać naszym strzałem z pioruna, a żeby on nie mógł zygać nas tymi swoimi dziwnymi shotgunowymi i innymi atakami. No, czterdzieści osiem i pół tysiąca, o wynik nie muszę się już w żadnym wypadku martwić. Właśnie, wychodzi bossu. Strzelimy sobie parę razy, żeby zobaczyć, ile ma kolega H P. Jak widzę, że nie atakuje, to mogę, mogę nawet więcej do niego postrzelać. O, tu jest... U, tego chcemy uniknąć zdecydowanie. To robi duże kuku i zamraża. Parę hitów mu wbić. A tak, to po prostu kółeczka, kółeczka. O, właśnie kółeczka, no. Dałem się mu wypuścić i zamknąć. Nie ma tu gdzieś jakiejś apteczki? O, właśnie, super. O, on się tam pojawił. Tego ja trochę zmienię lokalizację. O, tu, pyk. Tu będzie go można było zdecydowanie lepiej atakować. No i w tym wypadku jedyna trudność polega na tym, żeby unikać skutecznie tych kółek, które przed chwilą widzieliście. I tak naprawdę operacja na trudnym poziomie, operacja infiltracji bardzo łatwa do wysolowania. Żeby on jeszcze się nie oddalał od tego słupa, to już by było w ogóle turbo fajnie. O, właśnie te dyski są przewalone w jego wykonaniu. Ja mogę mu tu trochę ostrzelać te jego kulki. Tylko uważajmy, żeby nie, nie wyrwać z jakichś dziwnych ataków, które się tu pojawiają przy okazji. No, pyk. Udało mi się go wypuścić, żeby salwa poszła tam, gdzie mnie nie było. No i zaraz będzie po robocie. Mamy gościa z bani. Nawpadało zrównoważonych baterii plazmowych, bardzo fajnie. Wynik pięćdziesiąt dwa tysiące, bez problemu udało się uzyskać ten nasz target. Także to, co ja zrobię, tak jak zwykle, ukończę tą operację jeszcze cztery razy i widzimy się na podsumowaniu.
Ok, infiltracja pięć razy skończona. Jestem trochę zawiedziony, jeśli mam być szczery, ponieważ e, tych czempionów udało nam się zdobyć tam tylko dziewiętnastu. E, poza tym standardowe wyniki. E, jedyne co to jeszcze w którymś momencie przez przypadek kliknąłem drona, e, więc e, mi go zaliczyło. No a tak, no i rozwalałem te zbiorniki z paliwem. Tam akurat na tych infiltracjach było tyle, ile trzeba. No i teraz polecimy z otchłanią, zaczynając od fragmentu z atrybutem chłodu. Dobra, wiesa wybrana, wylądowałem na fortecy, klikam drona tak pro forma, żeby pokazać zaliczenie do y, tych zadań na cząsteczki Żelaznego Serca. No i biegnę do fragmentu otchłani, który jest na szczęście zaraz przy głównym spawnie. Wiesa sama z siebie jest delikatnie papierowa, więc może się zdarzyć na tej misji, że coś was wyzeruje, jeżeli nie macie jej zrobionej tak jak ja. W sensie ja też nie mam jej zrobionej. <laughs> Jest dosłownie z podstawowymi modami wrzucona. Ma tam niby jakąś przeżywkę, bo tutaj skille nie za bardzo są potrzebne. Jedynie, przynajmniej dla mnie, ja przynajmniej używam ich do odpalenia tylko fragmentu, a resztę lecę z burzową klatką i z Gregiem. No i tu się zaczyna problem, ponieważ przeciwnicy będą się szybciej spawnować i będą też zadawać większe obrażenia, bo pojawiają się strzelający, pojawiają się bomberzy, pojawiają się ci, co raszują. Jeżeli nie lubicie ginąć, możecie się ewakuować na tamtą skałę, po prostu wtedy sobie regulować, jak duża fala do was przychodzi. Natomiast wtedy schodzi trochę z tą, z tym fragmentem otchłani dłużej po prostu. O, teraz miałem farta, bo bomber przeskoczył. Nawet nieźle to wyszło. No i to tyle. Po fragmencie pora na posterunek. Poleciałem na placówkę konwertującą i wybrałem Sharen. Tutaj jest bardzo prosty posterunek, zaraz zobaczycie zresztą. Biegniemy sobie. W momencie jak on będzie się respawnował, ja może opowiem jeszcze o innych posterunkach tutaj na fortecy.
Generalnie tak, tutaj ten posterunek, na końcu jest elita, więc jest łatwiej. Na tym posterunku na końcu jest dowódca. I tutaj mamy jeszcze posterunek, ale nie pamiętam, kto tutaj jest. Wydaje mi się, że elita, natomiast mogę się mylić. Ten posterunek chyba robiłem najrzadziej. W każdym razie wydaje mi się, że tak czy inaczej, jeśli chodzi o elity i komandorów, to nie ma sensu, nie ma sensu robić tego na posterunkach. A za chwilę pokażę wam dlaczego. No, tylko muszę jeszcze <laughs> trafiać w kółko. Tak. Trzeci i czwarty. No, to tyle. Posterunek bardzo łatwy, bardzo przyjemny, bym wręcz powiedział. Ten z komandorem jest zdecydowanie cięższy, zwłaszcza jeśli chcecie go robić solo szaren. Także wybierzcie to, co wam pasuje. Ja nie potrzebowałem tam niczego, dlatego poleciałem z tymi elitami, w sensie z tą elitą tutaj. I zobaczmy, co nam zostało. Pewnie następny będzie reaktor na naszej liście. Dokładnie tak. Jeżeli chodzi o reaktor, to wybierzcie ten, który, na którym macie do otworzenia jakiś potrzebny materiał amorficzny, jeżeli macie taką możliwość. Jeżeli nie, to polecam ten przy, ten na upadłej arce z dwóch względów. Po pierwsze, po nerfie ten boss jest wręcz śmieszny, jeżeli macie bany zrobioną. Po drugie, nawet jeżeli chcecie zużyć po prostu jakiekolwiek odłamki, materiały amorficzne, to tutaj można wykorzystać te dropiące z jaskini bany. Więc jeżeli farmiliście tam trochę, no to pewnie macie ich najwięcej. Ja ich mam prawie cztery tysiące, więc zdecydowanie będę chciał to wykorzystać po prostu, w sensie tą misję zaliczyć tutaj na tym, na tym reaktorze. Teraz mówiłem, że nie polecam elit i um, elit i dowódców na reaktorach i na posterunkach, bo polecimy sobie do misji, gdzie wydaje mi się jest to o wiele lepiej możliwe do osiągnięcia. Dobra, nasze ostatnie obiektywy na zrobienie pięciu misji oraz e, podobijanie killi na elitach, dowódcach i czempionach. Spróbujemy zrobić wszystko na jednej misji. Ci którzy, z Was, którzy farmili materiały potrzebne do aktywatora, będą, mo-, mogą kojarzyć to miejsce, ponieważ odpalamy sobie samą misję, to jest na Zamarzniętej Dolinie.
Pojawia nam się kopuła i będziemy tutaj biegać w kółko w tej kopule, eliminując wszystkich przeciwników. Mamy gwarantowane, że pojawią się tutaj dwie elity i jeden dowódca, więc jest to całkiem niezły wynik. Jestem ciekaw, czy pojawiają się też czempioni w jakiejś rozsądnej liczbie. O, tam była chyba jedna, pierwsza elita. Odkąd pojawił się patch, że wyłączyli na hardzie opcje dialogowe, to ciężko, ciężko zidentyfikować, która, która część misji ma miejsce. O, teraz się pojawiła elita, kolejna. Niech tu przybiegnie do kopuły. Pyk. Jeszcze trochę trzeba pobiegać i powinien pojawić się dowódca tutaj na naszym płaskowyżu po prawej stronie. Jest i szefu. Szefu dostał dość szybki łomot. Przynajmniej za pierwszym tym. O, właśnie widzicie, po pół H P jak dobrze tiknie, potrafi mu schodzić. Misja szybka, powiedziałbym wręcz dwie minuty. Wręcz jeżeli zabijecie, będziecie mieli już wykonane zadanie, żeby pozbyć się wszystkich dowódców, to wtedy tak naprawdę możecie resetować po tej drugiej elicie, wychodzić z misji, odpalać ją jeszcze raz, tylko po to, żeby dobić elity. Natomiast widzę, że problem jest spory, ponieważ nie, nie pokazują się czempioni żadni. Poszukam w takim wypadku misji, gdzie będziemy mogli tych czempionów dobić. Jeśli chodzi o czempionów, to niestety nie mam zbyt dobrych wiadomości. Nie znalazłem jakiejś turbofajnej misji, która by mnie zachwyciła. Ta eksterminacja w najgorszym wypadku dawała trzech, trzech czempionów, mi się spawnowało. Spatrzyłem też na tą eksterminację, ale to jest zawoalowana kombinacja. Tutaj zdecydowanie nie polecam, bo jest minuta biegania w kółku.
No i, na, no i sprawdzałem tą misję, wejście do fortecy dowództwa. Jest lekko przydługa, bo zeszło mi chyba dwie i pół minuty tutaj, żeby ją skończyć, ale byłem w stanie całkiem niezłą liczbę czempionów skasować za, za jedno przejście, więc powiedziałbym, że albo mój wybór byłby pomiędzy tą eksterminacją, którą pokazywałem na Zamarzniętej Dolinie, a właśnie tą eksterminacją tutaj. Niestety jestem ciut kapkę zawiedziony, że ta misja z kopułą, gdzie farmimy sobie poliatomowe cząsteczki i pojawiają się dwóch, pojawiają się dwie elity i dowódca, że tam nie, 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 nie wyskoczył żaden czempion, bo byłem przekonany, że jednak jacyś się pojawiają i że będziemy mogli kilka questów przy jednym tym przejściu ubić. No ale trudno. Jak się nie ma co się lubi, to się robi co popadnie. Tak jak widzicie tutaj wystarczy biegać po tym, po tym ich bunkrze. Jedyne co jest irytujące tutaj to, że mają dużo tych, dużo rozproszonych spawnów. O, tu, tu wyskoczyło chyba jeden, co najmniej jeden czempion, wydaje mi się, że było dwóch. Jakie te chłopaki z zielonym promieniem są irytujące. Okej. Na końcu tutaj jest też elita, także jeżeli e, macie, tak jak ja, mniej, e, mniej, w sensie więcej czempionów do, do, do ubicia, mniej elit, to polecam, polecam zrobić to jednak na tej misji, gdzie czempioni mogą się pojawiać, tak żeby jedno przy drugim wbijać. Bęk, bęk. Misja skończona. No, jakiś transcendentny mod poleciał. Proszę. Wsteczny ciąg. Okej, zobaczmy na e, no, sześciu, sześciu czempionów mi tutaj wpadło. Na żadnej innej misji nie miałem aż tak dobrego wyniku. Te elity też tutaj dobiję. Dowódców dobiję pewnie na tamtej misji, którą pokazywałem przed momentem z cząsteczkami. No i to będzie wszystko, jeżeli chodzi o nasze zadania na fortecy. Za nami ostatni odcinek z serii zbierania cząsteczek Żelaznego Serca, więc wypada mi się pożegnać i podziękować wszystkim, którzy dotarli do tego odcinka, do tego momentu. Bardzo serdecznie zapraszam Was również do pozostałych materiałów z serii The First Descendant, również do tych, które dopiero się ukażą. Dajcie znać w komentarzach, jakie materiały chętnie byście zobaczyli, bo choć nie wszystkie będę w stanie zrealizować pomimo wszelkich dobrych chęci, to może trafię na jakiś pomysł, który tak złapie mnie za serce, że uda mi się go nagrać.